Elo widzowie, dzisiaj RDM-ik na Richu oraz na Clownsie. No na Richu no fajna sytuacja, zabiłem sobie dwie osoby. Oczywiście drugi to był admin, banik od razu, ale krzyczałem łapy, nie wiem, jak on tego nie słyszał. Poczuł się ewidentnie permisjami. No i co? Zapraszam do oglądania.
Ta.
Ty, co mi nie mojego fraga ten?
No i masz bana z cfelu, konfidencie.
Co ty? Mojego fraga lutujesz.
No, boli mnie ten wintek, boli mnie cfelu mały.
Boli cię kurwo, boli cię to. Pedale. Łapki krzyczę do ciebie.
Wiesz, że ja byłem pod banem, nie?
Poddawałem cię, gościu. Ile razy mam krzyczeć? Ile razy mam krzyczeć? Ile razy mam krzyczeć łapy?
A wy przypadkiem mnie nie poddaliście?
Nie, ja ich poddałem. Ja ich poddałem.
Ale oni...
Weź mu wyjeb.
Stary, ja idę z tobą i tak
On RDM-a robi za chwilę.
Ja ich poddałem.
Mówię ci kurwa, a ty nie wierzysz ty.
Łapki do nich mówiłem. Nie rozumiesz, że ich poddałem. Łapki. Mówiłem coś do ciebie. Witam, łapki.
<laughs> No już się wypierdalam.
Łapki. Łapencje.
Kurwa lecisz, lecisz. No co kurwa lecisz, śmieciu?
Łódka i kasti.
No, ale kurwa lecisz.
Poddaj się.
Już się poddaję.
Dlaczego RDM robisz?
No już poddaliście mnie.
Nie, stary, to było do Czeburka, a my się skapnęliśmy, że
Było do ciebie, to było do Czeburka.
Ale przecież on nie żyje.
A dobra, dobra, to sorry, stary. Trzymaj się.
Łapy.
Byczek jest lepszy, byczek jest lepszy. Lepszy
Ola.
Masz bana na 4-8, możesz iść.
Jakie RDM-y? Ale o co chodzi? Pytam się.
O ten tramwaj co nie chodzi.
Aha.
Masz jednego konekta i siekasz RDM-a.
Tak? Jakiego RDM-a każdego poddałem?
No. Ty, no nieźle.
Ja pierdolę.
Poddawałem każdego.
O nice.
Ej, no chyba rel.
Gdzie jest jakiś dowód? No i poddałem. O co chodzi?
Nie no, ale co nie podał, no. O, łapki powiedział, no.
<laughs> No właśnie, no poddałem.
Nie no, było podanie, no.
Było.
Dobra, wyjeb mu bana, bo ja też chcę iść, no.
No to idź już. On ma.
Dobra.
Dobra, żegnam.
Siemano.
Bana. Widzimy właśnie mojego bana na luzie. No. Tak się banuje na Clownsie. Łapencje.
Matka cię nie kocha, cwelu bity. Matka cię nie kocha, cwelu bity. Przysięgam ci, matka cię nie kocha.
Utkaj pizdę, kastracie.
Matka cię nie kocha. Robisz RDM-a.
Ale utkaj pizdę. Twoja matka to dziwka, a coś gadasz.
Robisz RDM-a, robisz RDM-a, więc ryj.
Łapy. Krzyczałem. Następnym razem łapy. Dobrze? Dobrze? Pytam się. Bo się zaraz góra widzimy za tą akcję. HFG. Tapik by mu się przydał. Łapki.
Dobra.
Łapencja.
Co ty brudasie jebany pedale pierdolony, no mnie strzelasz.
Kurwo, z kutasem w ryju, utkaj pizdę.
A na kurwę to ty jebany jesteś pedale, weź mnie nie gadaj.
Ej, kolego, nieładnie tak RDM-a robić.
Ale ja łapki krzyczałem, kolego.
Nie krzyczałeś nic takiego.
Łapki krzyczałem, krzycz.
Masz to na klipie, chodź na rządowy, jak nie pokażesz.
Mam to, mam to.
Chodź na rządowy, tam poczekaj.
Nie płacz. Kolego, ile razy mam krzyczeć?
Ja cię już na bana wysyłam dla ciebie.
Wysyłaj, wysyłaj, kastracie.
Ja cię już na bana wysyłam dla ciebie.
No, tak się bawi na klaunsie. Łapki. Ale panowie łapy.
Na bana lecisz?
Ale łapy.
Aha, ty kurwa żydowska.
A, ty cwelu. Łapki.
Pana leci z kiepie.
A, ryjutka. Witam.
Pojebało cię?
Czy jest szansa, abyś się poddał, gościu? Łapki. Łapki, byku.
Łapki.
Łapki. Ej, co ty robisz? Co ty robisz? Ty. Co ty robisz? Dziękuję. Rich, witamy.